Bajkowy korowód przeszedł dziś ulicami Śmigla, odbył się z udziałem ponad 700 dzieci z całej gminy. Korowód w krainie baśni i bajek wpisuje się w obchody Tygodnia Bibliotek organizowanego przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Śmiglu. Te zainaugurowano w poniedziałek 9 maja. Przy Centrum Kultury spotkało się ponad 700 dzieci z przedszkoli działających na terenie gminy Śmigiel.
Impreza jest po to, żeby biblioteka zaznaczyła swoją obecność i w Śmiglu, i w całej gminie, żeby ludzie sobie co niektórzy przypomnieli, że ta biblioteka jest, działa i myślę, że będzie działać.
Impreza odbyła się po raz 13, a hasło, jakie jej przyświecało, to legendarne dzieje Polski.
Jest to dopingujące nas, bibliotekarek, no i oczywiście radość, cieszy nas, że na nasze zaproszenie aż tyle dzieci odpowie. Ja muszę nawet powiedzieć, że dzisiaj jak rano wstałam, to mówię sobie, o Boże, Barbara, jak to dobrze, nie musicie się martwić o pogodę.
Wspólnie z dziećmi w korowodzie uczestniczyła Małgorzata Adamczak, burmistrz Śmigla.
Ogromna liczba dzieci, ale przede wszystkim przybranych. Zrobiło się bajkowo, kolorowo i chyba to najważniejsze, żeby się dzieci cieszyły. My mamy jakby w tym wszystkim brać udział, dorośli.
No i pani burmistrz postanowiła nie być gorszą, tak? I też się przebrać.
Tak, to co miałam założyłam.
A co to jest za strój?
No myślę, że królewski strój.
Legendarny korowód przeszedł ulicami Śmigla, wzbudzając niemałe zainteresowanie mieszkańców. A w ramach Tygodnia Bibliotek odbędą się jeszcze warsztaty dla przedszkolaków pod nazwą Legendarne Początki Państwa Polskiego. Będą warsztaty dekupażu dla seniorów oraz gminny konkurs pięknego czytania. Szczegóły na stronie internetowej Śmigla.